Witam serdecznie Państwa i przede wszystkim witam dzisiaj Romana Wawrzyniaka, dziennikarza Radia Poznań, z którym chcę porozmawiać o pewnej ważnej sprawie jego dotyczącej, bo można tak powiedzieć, rozmawiam z oskarżonym Romanem Wawrzyniakiem. Jakiś czas temu wypowiedział się pan per tęczowa zaraza, jeśli dobrze cytuję, o środowisku pewnym, które w określony sposób się zachowywało. Może najpierw zapytam pana, czy żałuje pan tego, co pan powiedział wówczas na antenie, tej tęczowej zarazy o tych osobach, które zdaje się profanowały podówczas kościół, jeden z kościołów katolickich w Poznaniu?
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór, czy dzień dobry państwu, witam wszystkich słuchaczy. Zacznę może od tego, jeśli pan pozwoli, że bardzo rzadko, <laughs> albo właściwie w ogóle nie udzielam żadnych wywiadów, ale ze względu na sympatię do pana redaktora zgodziłem się na tę rozmowę, bo temat uważam za zamknięty i w ogóle <laughs> jakby bezpośrednio nawet wprost mnie nie dotyczący, bo moim sposobem wyrażania się i tego, co chcę powiedzieć jako dziennikarz, jest antena Polskiego Radia Poznań, gdzie mam możliwość przedstawiania tego wszystkiego, co uważam za ważne.
Bardzo dziękuję.
I tak było również z tym tematem i bardziej już po tym pytaniu mógłbym odpowiedzieć panu, że powinniśmy być może porozmawiać po prostu o mediach, o tym, jaki mają na nas wpływ, jak mogą nami manipulować i jak warto po prostu im się uważnie przyglądać, bo w pytaniu że użycia słowa, które pan powiedział, tęczowa zaraza, jest, jeśli tak postawimy to pytanie, no to oczywiście mogę występować w roli oskarżonego, <laughs> ale jeśli postawimy je w kontekście, jakim rzeczywiście padło i odsłuchalibyśmy cały wywiad, no to to zdanie, czy kilka zdań zresztą, bo to jest też szerszy temat, brzmiało zupełnie inaczej, więc zapraszam wszystkich chętnych do wysłuchania całego wywiadu. Zresztą nie tylko tego, bo ja miałem całe mnóstwo wywiadów różnego rodzaju z różnymi ludźmi na te tematy, na tematy aktywistów LGBT, którzy po prostu robią co chcą w naszym kraju. My temu ulegamy. Więc to jest teraz, a to, że pan posłużył się pewną kalką, która właśnie funkcjonuje w mediach, najlepiej pokazuje obraz tych mediów. Ja właśnie ostatnio też tego zazwyczaj nie robię, bo nie mam czasu nad skupianiem się na swojej osobie, raczej staram się przygotowywać do kolejnych wywiadów, kolejnych moich rozmówców. Ale pokazuję, ostatnio jednak zrobiłem wyjątek i sprawdziłem sobie, jak była relacjonowana informacja o właśnie tej rozmowie gdzie przez różne portale. No i okazuje się, że na, nie wiem, z 15 linków, które znalazłem o decyzji Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji właśnie w tym temacie, chyba z 2 albo 3 były napisane uczciwie, rzetelnie i tak, jak on to mniej więcej wyglądało. Natomiast cała reszta było albo powtarzaniem narracji lewackiej Gazety Wyborczej, albo innych lewicowo-liberalnych mediów, których, jak się okazuje, jest zdecydowana większość i które narzucają taką właśnie formę też pytań później.
No właśnie, bo za tą tęczową zarazę wzięto pana do wypieku i od sprawy, no tak, ale od samej wypowiedzi pana minęło już sporo czasu, parę miesięcy, no i nagle poseł Adam Szłapka z Nowoczesnej, poznański poseł, sprawę przekazał do Rady Etyki Mediów, takiego ciała no już nie reprezentującego tak szerokiego spektrum dziennikarzy, medioznawców, ciała właściwie powiązanego z postkomunistyczną organizacją dziennikarzy SDRP, czyli Stowarzyszenia Dziennikarzy Rzeczpospolitej Polskiej, w odróżnieniu od SDP, środowiska dziennikarzy niezależnych, no, takiej organizacji, która powstała w 1981 roku.
Nie tylko za to. O tym jest najgłośniej.
No dobrze, i teraz znowu sprawa została odgrzana, można tak powiedzieć, tej pana wypowiedzi za sprawą tego oświadczenia Rady Etyki Mediów, tej rady, którą w tej chwili opisałem i jej proweniencję. No i teraz pytanie jest takie, czy to jakoś pana w pracy ogranicza? Czy to stanowisko Rady Etyki Mediów jakoś oddziaływuje na pana sytuację jako dziennikarza? No bo z jakiegoś powodu to stanowisko zostało sprokurowane, czy też tak sprowokowane, można powiedzieć, przez Adama Szłapkę. Czy to jest dla pana w codziennej pracy to ta wrzawa nowa związana z tym stanowiskiem Rady Etyki Mediów, czy ona jest dla pana jakimś problemem dziś?
Pan poseł Szłapka jest przewodniczącym Nowoczesnej, który robi wszystko, żeby w jakiś sposób zaistnieć, pokazać się swojej publiczności, swoim fanom, osobom, które na niego głosują, więc całkowicie go rozumiem, chociaż już, tak jak pan redaktor słusznie zauważył, wracanie po tylu miesiącach do tej wypowiedzi akurat, choć Jak mogę wspomnieć, było ich zdecydowanie więcej i równie ciekawych. No, pokazuje właśnie tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi. No, chodzi panu posłowi o to, żeby zabłysnąć, żeby wykorzystać okazję. Napisała jego ulubiona gazeta kilka zdań o tym. No to sobie przypomniał, że może by tutaj warto zabrać głos, coś zrobić, trochę szumu i znowu na chwilkę się w mediach pojawić, no bo wszak o to właśnie zabiegają politycy, więc trudno mieć tutaj do niego pretensje. Jeśli chodzi o Radę Etyki, tak zwaną Radę Etyki, bo ja bym jej tak w żaden sposób nie nazwał, zresztą nie tylko ja, bo historia właśnie, gdyby dokładnie przyjrzeć się historii tej rady, to można <laughs> znakomicie rozpoznać, czemu ona służy, a właściwie komu ona służy. Więc nie należałoby się przejmować jej orzeczeniami, to zresztą pokazują jej wyniki pracy, kiedy nie zajmuje stanowiska w sprawach ważnych, zajmuje stanowiska wtedy, kiedy ktoś wyraża poglądy, które są nie do zaakceptowania przez akurat tę radę. Zresztą pan redaktor znakomicie ją opisał w tych krótkich, rzetelnych zdaniach, natomiast ja <laughs> mogę tylko jeszcze też odesłać do szczególnie ciekawego felietonu kolegi redakcyjnego Polskiego Radia Poznań Grzegorza Ługawiaka, który właśnie bardzo w punkt, można powiedzieć, bez żadnych emocji praktycznie opisał, jakie są prowinencje tej rzekomej Rady Etyki Mediów. Ale jeśli pan redaktor pozwoli, to wróciłbym na chwilę do tego ośrodka, który tak bardzo mnie cenzuruje. On ma długą nazwę, ośrodek tam przeciwko jakiejś ksenofobii szukania i rasistom, wyszukuje rasistów, ksenofobów i innych w swojej, to jako główny punkt działalności ma. I ja bym go krótko nazywał po prostu ośrodkiem cenzury. To jest taka neobolszewicka organizacja, która próbuje działać poprzez tak zwaną cenzurę prewencyjną, czyli uderzamy, bierzemy na tapetę tych, którymi się całkowicie nie zgadzamy, którzy śmieją mieć dzisiaj konserwatywne poglądy i po prostu ich hejtujemy. A później to już jest tylko powielane tak naprawdę, bo podejmuje natychmiast te tematy Gazeta Wyborcza czy inne organy tej samej proweniencji.
No właśnie, bo pana przykład w moim odczuciu jest takim klinicznym przykładem owej dysproporcji, bo z jednej strony jest pełna gama mediów lewicowych, które nie stronią od mocnych, zdecydowanych ocen ideologicznych, od właśnie takich nawet obrazoburczych stwierdzeń na swoich łamach. I to jest w porządku i właściwie nie ma na nich sankcji. Nie słyszy się o jakichś procesach czarownic, o jakichś nawet sceptycznych opiniach w ustach jakichś instytucji polskich, instytucji państwowych, instytucji społecznych, które by wytykały takie rzeczy. No może jedynie coś tam się wydarzyło w związku z tą okładką obrazoburczą, proaborcyjną Wysokich Obcasów Gazety Wyborczej. No ale to w ogóle nieproporcjonalna historia. Natomiast gdy ktoś, tak jak pan zwrócił uwagę, tak jak pan, którego tutaj uważam za kliniczny przykład owego problemu w polskim życiu medialnym, politycznym, no jeżeli ktoś zabiera głos i daje znak swojego punktu widzenia, gdzieś opartego na wartościach chrześcijańskich, gdzieś opartego na wartościach konserwatywnych, no to nagle staje się tutaj celem ostrych ataków, a nawet ostracyzmu środowiskowego, staje się po prostu tutaj czarnym charakterem polskich mediów. No i takim czarnym charakterem próbuje się pana tutaj zrobić. Jest pan wyrazistym dziennikarzem Radia Poznań. Gdzieś pana osobowość przekracza poza ten lokalny rynek.
Ale na tym, panie redaktorze, na tym właśnie polega ta...
No i nagle został pan zauważony. Został pan zauważony.
No tak, no, zauważony zostałem już nie tylko w tym momencie, bo kiedy pracowałem najpierw kilkanaście lat w mediach komercyjnych, w jednej stacji telewizyjnej w Poznaniu, to nie byłem ulubionym bohaterem lewactwa. W momencie, kiedy podjąłem pracę jako niezależny dziennikarz, poproszony o tę współpracę, zaproszony do tej współpracy przez TVP Poznań, czyli telewizję publiczną, natychmiast stałem się wrogiem numer jeden i właściwie, no, jak był jakiś miesiąc czy kwartał bez artykułu opisującego moje działania, czy moje słowa, czy moje programy właśnie w tych lewicowych mediach, no to myślę, że redaktorzy nie mogli zasnąć. W związku z tym można powiedzieć, że w jakimś sensie się do tego przyzwyczaiłem. Teraz w Polskim Radiu Poznań dokładnie jest to samo, czyli tematy, które poruszam, czy rozmowy z ludźmi, których zapraszam, wywołują taką samą furię i te działania, o których rozmawiamy właśnie, podejmowane przez część mediów, niestety większą część mediów, i to jest osobny problem dotyczący w ogóle mediów w Polsce, no pokazuje, że to jest właśnie najlepszy przykład tak zwanej cenzury prewencyjnej, czyli robienia wszystkiego, takiego opluwania, odhumanizowywania człowieka po to, żeby właśnie on się nie liczył, żeby nikt nie brał jego zdania na poważnie, żeby go wykluczać właśnie. To jest rodzaj cenzury prewencyjnej. Na szczęście są też ludzie, którzy nie boją się myśleć uczciwie, mieć też swoje poglądy, je wyrażać. No i mam nadzieję, że również do nich moja praca trafia, ich przekonuje, a to, że lewacy mnie słuchają i utyskują <laughs> temat, no to takie ich prawo zbójeckie.
No, ja jestem pana wiernym słuchaczem, a w przeszłości widzem i wierzę, że pan nie załamie się takimi atakami, że to dla pana, to pana bardziej wzmocni niż zabije, używając znanego przysłowia. No ale czy nie uważa pan, że to jest arcyniebezpieczny mechanizm dla dziennikarzy młodych, wchodzących w życie zawodowe, dla dziennikarzy lokalnych, jakichś mediów w gminie gdzieś, prawda, w niewielkim mieście, bo jednak Poznań może nie jest ważnym centrum medialnym, wręcz przeciwnie, ale no jednak jest, no ma pewną siłę i te ośrodki zarówno po prawej, jak i po lewej stronie są dosyć skonsolidowane. No ale dla takich dziennikarzy startujących właśnie w życie albo nie posiadających takiej broni, takiego zaplecza, to może być mechanizm no bardzo, bardzo moim zdaniem niebezpieczny, no, eliminujący z życia publicznego tym poprawnościowym zadęciem, tym skalpelem różnych organizacji monitorujących poprawność właśnie polityczną i medialną, to może być mechanizm po prostu utrupiający wolny obieg myśli, prawda, i skierowujący ten obieg w jedną, jedynie słuszną stronę, prawda? No i czy pan rzeczywiście podziela to stanowisko, czy pan też tak to odczuwa jako ofiara takiego mechanizmu?
I raczej uważam, że tak to po prostu jest, tak będzie i to nie będzie się wcale zmieniało. Raczej będzie klarowny, jasny podział. Nie wiem, czy nadal mnie słychać, bo widzę, że mamy krótkie połączenie.
Słyszę.
A, jest już okej.
Słyszę pana.
Myślę, że ta sytuacja na rynku medialnym niewiele będzie się zmieniać, raczej będzie się zaostrzać. W momencie, kiedy Rafał Ziemkiewicz postanowił podziękować czy odejść po prostu z telewizji publicznej, napisał taki, powiedzmy, felieton, który zamieścił na Facebooku, można go znaleźć, gdzie opisuje sposób, nowy rodzaj dziennikarstwa, z którym mamy obecnie do czynienia, który się nie zmienia, raczej ewaluuje właśnie w kierunku podziału jasnego, klarownego, że będziemy mieli media, powiedzmy, konserwatywno-prawicowe, jeśli w ogóle <laughs> będą jeszcze, ale miejmy nadzieję, oraz media lewicowe, czy wręcz lewackie, bo nawet myślę, że nie liberalne. I z tą myślą trzeba po prostu żyć, cieszyć się z tego, że jeszcze mamy możliwość gdzieś zabierania głosu, no i po prostu robić wszystko, żeby budować te media. Ale jeśli pan redaktor pozwoli, to przy tej okazji zwrócę uwagę jeszcze na inną bardzo ciekawą i pokazującą właśnie to, w jakim jesteśmy sytuacji medialnej na rynku polskim. Otóż dosłownie dzień czy dwa temu pojawiła się informacja, w której to Stowarzyszenie Dziennikarzy Niemieckich postanowiło wystąpić ze skargą do Unii Europejskiej na moment, w którym Polska kupiła, dwa podmioty gospodarcze kupiły od siebie, po prostu dokonały transakcji biznesowej na rynku, tak? Czyli Orlen zakupił kilkanaście, chyba 22 czy 23 tytuły prasowe, no i też dostęp do internetowych mediów. I tym, proszę sobie wyobrazić, zaniepokoili się dziennikarze naszych zachodnich sąsiadów. No to pokazuje, gdzie my żyjemy.
No to jest prawda, ale muszę się panu tutaj trochę zwierzyć, bo moim koszmarem jest nieco inna sytuacja i taka oto wizja, że kiedyś PiS przegra wybory. PiS, który dziś buduje w ramach swojego zaplecza politycznego o zgrozo, a nie jakiegoś mechanizmu rynkowego, buduje te media po prawej stronie i kiedyś PiS przegra wybory i niech pan zobaczy, co się potem stanie. Potem całość mediów przejęta politycznie, na przykład przez dzisiejszą opozycję lewicowo-liberalną, właściwie całość mediów, no bo i ten przejęty przez Orlen Polska Press i telewizja publiczna wtedy i regionalne radia, one trafią w ręce dzisiejszej opozycji. I niech pan sobie wyobrazi taki mechanizm, jak dziś pana dotknął i może delikatnie tylko zranił, on w przyszłości będzie mordował, ponieważ nie będzie mediów stanowiących alternatywę tego przekazu lewicowo-liberalnego. Po tym upadku politycznym, możliwym przecież, tak wynika dziś z sondaży, że to jest możliwy upadek Zjednoczonej Prawicy, to po prostu rynek medialny będzie monolityczny i będzie lewicowo-liberalny i my, ja też czuję się winny, bo nie zbudowałem jako założyciel telewizji Republika, a później telewizji w Polsce.pl czegoś mocniejszego, ale niestety nie zbudowaliśmy czegoś takiego, co by mogło stanowić tą alternatywę tych silnych ośrodków. I moim koszmarem, panie redaktorze, jest właśnie to, że po upadku PiS będzie potop. Będzie potop i przypadek dzisiejszy pana, który możemy sobie z lekkim poczuciem humoru komentować, stanie się na porządku dziennym po prostu codziennością, pewnym szafotem dziennikarskim od poniedziałku do piątku. Także to niestety tak to czuję.
Szanowny panie prezesie, panie redaktorze, ja jednak próbowałbym wlać w pana serce trochę optymizmu i doszukiwałbym się pewnego...
Że PiS wygra kolejne wybory?
Nie, nie, nawet nie w tym rzecz, tylko doszukiwałbym się pewnej nadziei w tym, że ja po prostu wierzę w ludzi, w rozsądek ludzi. I mam nadzieję, że jednak jest grupa osób w Polsce, miejmy nadzieję, że znacząca, która dostrzega to, że coś na tym rynku medialnym jednak nie jest tak, jak powinno być i może nigdy nie pozwolą na to, żeby ta sytuacja wyglądała tak dramatycznie, jak pan ją zarysował, ale oczywiście to jest niewykluczone. No i wtedy przyjdzie nam przejść do działań w podziemiach, w podziemiu i robić po prostu w miarę możliwości swoje. Pewnie będzie też niestety możliwe zamykanie dziennikarzy, którzy nie mówią tak jak ośrodek dezinformacji czy ośrodek cenzury, o którym wspominaliśmy na początku i tak dalej, i tak dalej. No.
Ja zawsze się zastanawiam, jak oglądam mój stary pokój jeszcze z lat 80. Tam w tapczanie mam woskówkę, na której onegdaj przy pomocy pasty, komfort i tuszu drukowałem licealne gazetki. Zastanawiam się zawsze, czy wyrzucić tą woskówkę. Wie pan co? I ona tam jest. I
Mówi pan, że może się przydać?
chyba dobrym podsumowaniem naszej rozmowy będzie to, że ona ciągle tam jest i nie wyrzuciłem jej. Jako katolicy pomódlmy się zatem o to, żeby to raczej ta część optymistyczna pana prognozy na przyszłość sprawdziła się, a nie ta część pesymistyczna moja. Także bardzo serdecznie panu dziękuję za to odstępstwo od pana reguły i ten krótki wywiad. Myślę, że potrzebny, myślę, że ważny także dla sprawy, o której tutaj rozmawialiśmy. Panie redaktorze, bardzo dziękuję.
Nie wiem, czy podołałem oczekiwaniom, ale również serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia, kłaniam się panu.
Do usłyszenia.